Może inaczej, ja uważam, że bo on ma trochę racji. Tak, piszecie, że odlepiony XD, on ma trochę racji. Słuchajcie tego. Ja w momencie, wiesz, jesteś na ulicy, dzień, kurwa, jest słonecznie, jest pięknie, mnóstwo ludzi, słuchasz sobie muzyki. Sam tak robię, bardzo często muzyki słucham. Ale ja na przykład w tym momencie, jakbym wyszedł z mieszkania w nocy, to bałbym się na słuchawkach iść. Ja bym się bał iść na słuchawkach. Bo miałem taką sytuację raz, już wam opowiadałem, ale chuj, się kurwa powtórzę. Wyszedłem z mieszkania w nocy, szedłem na stację. Klasycznie miałem słuchawki na uszach. I miałem trochę szczęścia w tym wszystkim, bo okazało się, że słuchawki są rozładowane. Posłuchałem muzyki przez dosłownie 30 sekund i było power off. Wyłączyły się. Zarzuciłem sobie je na szyję. Idę. <clears throat> Tak jak nigdy ludzie w nocy mnie w żaden sposób nie wiem, nie wzbudzali moich podejrzeń, nigdy się nie bałem jakoś otoczenia. Jak widziałem większą grupkę ludzi na przykład, to jakoś nigdy nie zakładałem, że cokolwiek mogliby mi zrobić. No i tak sobie idę, idę, idę i widzę, że z drugiej strony ulicy przechodzi gość. Na moją stronę, bez pasu, po prostu tak randomowo sobie idzie przez środek ulicy. I nie wiem dlaczego, ale pomyślałem sobie, że on może podejść od tyłu do mnie i mi duszenie założyć. Nie wiem, czemu taka myśl mi przeszła przez głowę, ale tak pomyślałem. No i powiem szczerze, że jakoś tak poczułem, że mi się słuch wyostrza, że jestem w jakiejś takiej stresującej sytuacji. Odwróciłem się tylko, żeby zobaczyć, jak daleko jest i przyspieszyłem tempa, żeby zminimalizować ryzyko, że do mnie podejdzie i nasłuchiwałem, czy on też przypadkiem nie idzie trochę szybciej. A przede mną była grupka ludzi, było chyba trzech gości, jakaś laska, coś takiego. I przechodząc obok, usłyszałem, jak gościu nóż wyjmuje, miał motylkowy nóż i był taki dźwięk ostrza, taki trz. No i się kurwa odwracam w bok, a gościu do niej podchodzi i mówi coś na zasadzie: wypierdalaj stąd, bo cię kurwa pokroję. Patrzę na jego oczy, oczy generalnie no nieskalane kurwa ani intelektem, ani tym bardziej trzeźwością, był nafurany jak sam skurwysyn, miał takie kurwa oczy. I miał taką typowo kartoflaną kurwa mordę dresa, taki obrzydliwy typ, który widzisz, że kurwa jest niepoczytalny. I ja nie wiem, czy w tamtym momencie on chciał mnie nastraszyć na zasadzie własnej satysfakcji, w co wątpię, bo był tak nafurany, że raczej o tym nie myślał. Ja wtedy, na szczęście, mój organizm uważam, że zareagował w przyzwoity sposób, bo zachowałem zimną krew, przyspieszyłem delikatnie kroku i gdzieś tam oglądałem się za siebie i słuchałem, czy nie odchodzi, ale jak odszedłem na jakieś 15 metrów dalej tym szybszym krokiem, to poczułem tak, Taki ucisk na klatce piersiowej. Tak mi się delikatnie ciężej oddychało przez parę sekund, a chwilę później poczułem taką zajebiście wysoką agresję na zasadzie kurwa, takich ludzi powinno się zabijać, nie? Oni nie powinni kurwa w społeczeństwie być. I szczerze, rok temu na tej ulicy zajebali jednego sprzedawcę w sklepie nożem, co też jest dodatkowym takim kurwa aspektem, że no delikatnie adrenalinka skoczyła. Tylko wyobraź sobie, że taki ziomek może zaczepić twojego brata, twoją siostrę, twoją matkę, twoją dziewczynę, która z pracy będzie w nocy wracać, każdego kurwa. Popierdoleni ludzie. Jedną rzecz źle zrobiłem. Nie zadzwoniłem na policję. No ale z drugiej strony co miałem powiedzieć? Ziomek mi groził nożem na tej, na tej ulicy. Zobaczcie, czy jeszcze nadal jest. No a takie osoby powinno się kurwa w klatkach zamykać. No to kurwa daj spokój. Możesz pisać XD, ale oczywiście takie zwierzęta jak najbardziej powinny być usuwane z społeczeństwa, no. Ta, ja wiem, 60, chciałeś się rozjebać, nie masz zasad, spoko. No ale podejrzewam, że policja absolutnie niczego by nie zrobiła, jak miałbym strzelać. No ale kurwa, chłopie, przecież przeczytaj sobie definicję 60. Musisz zrozumieć, że 60 stało się takim powszechnym określeniem na osobę skarżącą, no. Nie wiem, czy wiesz, ale w naszej mowie no pewne słowa jakby zmieniają znaczenie, jeżeli społeczeństwo zaczyna ich kurwa inaczej używać. Tak samo jak błędem na przykład, jest dużo błędów, które ludzie poczyniali i potem w słownikach kurwa było to normalizowane. No tak się mowa tworzy. Ale od tamtej sytuacji nigdy nie zakładam słuchawek w nocy i zawsze zachowuję szczególną ostrożność, zwłaszcza kiedy mijam jakichś ludzi. Jak mijam ludzi, to czuję, że jestem taki skupiony i gdzieś tam mam świadomość tego, że różne sytuacje mogą mieć miejsce, nie? Czy był większy ode mnie? Kurwa, no nie skupiałem się na tym, no kurwa, no. Uwierz mi, że ostatnia rzecz, o której myślałem w tej sytuacji, to ocenienie jego sylwetki, no ja pierdolę.
Kto pierwszy założy rodzinę?
Co? To chyba w Simsach.
Chyba ty.
No to mogę się poświęcić, jak ty nie, jeszcze nie. Ale czemu chyba w sumie ty w sumie?
Góra z przesyła 4 zł i
To ty masz
To była ulica, mogę pokazać, jak chcecie.
85 groszy. Siema, jaki miałeś najlepszy rekord na klatę w szczytowej formie na siłowni? Pozdrawiam, byku.
140 przy 82 kg. Miałem taką samą wagę, jak mam obecnie, stary. Dzięki, stary. Ja kiedyś mieszkałem tutaj.
Macking przesyła 2 zł i 91 groszy.
Taka patodzielnica, niestety.
Przypominam, że trzeba zostawić Rafciowi łapeczkę w górę, a i mam pytanie, Rafciu, czy chodzisz już na treningi?
Nie pytajcie, czemu wybrałem to miejsce.
Pozdro.
No chodzę już, no. Wybrałem to miejsce w sumie głównie przez cenę i przez lokalizację, bo stąd jest blisko do centrum. Ja mieszkałem w tym budynku. Takiej dobudówce.
Kakulka przesyła 2 zł i 91 groszy.
No getto, getto, no getto, no. Pato getto.
Siema, ogladales kanał bez sens, gościu robi dojebane animacje. Dziś wyszedł zajebisty od Wezoba.
To jakaś reklama, bo któryś raz o to pytasz. Nie, to nie jest trójkąt, to nie jest trójkąt. To nie jest trójkąt, to jest Ołbin. Ogólnie podobno jedno z najbardziej patologicznych miejsc we Wrocławiu, z tego co mi ludzie później powiedzieli. Ogólnie ciężko było mi w to uwierzyć, że to jest pato miejsce, bo kurwa obok tętni życie. No chuj. Tutaj sobie mieszkałem. To mieszkanie właśnie miało kontuzję. Gdyby nie kontuzja mieszkania, to najprawdopodobniej bym się z niego nie wyprowadził, ale teraz się mega cieszę, że jednak to lokum zmieniłem i tutaj czuję się w tym mieszkaniu lepiej. Ale właściciel był w porządku. No i sobie idę tędy, to była noc. Idę sobie tędy. Tu sobie skręcam. I mniej więcej w tym miejscu już mi się słuchawki rozładowały. Zarzuciłem je sobie na szyję. Idę tędy, w stronę stacji. Gdzieś tutaj ziomek przez ulicę przechodził sobie, środkiem. Ja byłem, powiedzmy, w tym miejscu. I tutaj gdzieś był jakiś albo sklep, albo kebab, coś takiego. Ciężko mi powiedzieć. O, chyba to był kebab. Nie wiem, czy to dalej istnieje, ale coś takiego. I tutaj przy tym, załóżmy, że kebabie, załóżmy, to był kebab, stał gościu. Ten gościu, który miał nóż, był oparty o tą ścianę. W sensie miał tak nogę opartą o tą ścianę. Pamiętam akurat pozycję, w jakiej stał. Tutaj stało dwóch ziomków i jakaś laska, ale oni najprawdopodobniej razem byli. No i tak sobie idę.
I on w tym miejscu właśnie ten nóż odpalił i do mnie podszedł. Ja tutaj przyspieszyłem kroku i gdzieś jak byłem już w tym miejscu, to właśnie tak poczułem taki ucisk w klatce, kurwa, stresująca sytuacja, takie wkurwienie właśnie. No i doszedłem do stacji. To jest ciekawe, bo widza spotkałem na stacji. Dochodzę sobie na stację, tu jest stacja paliw. Nie wiem, czy tu wjadę do środka. O kurwa, wjadę. No i poszedłem kupić hot doga, bo generalnie po to wyszedłem, żeby coś do jedzenia wziąć. Wychodzę i w tym miejscu stał ziomek taksówką. Nie, nie gonił mnie, on tylko podszedł do mnie dosłownie dwa kroki. Jak ja odszedłem, to już nie szedł za mną. Mówię, że w tamtym miejscu mniej więcej, bo ja szybko zacząłem iść, poczułem taki ucisk w klatce, jakby te emocje ze mnie zeszły. No i wychodzę sobie stąd, podchodzę do tego taksówkarza, bo stwierdziłem, że pierdolę na piechotę nie idę, bo kretyn jeszcze stwierdzi, że mnie zajebie tym nożem, bo mu na zielnicę kurwa wszedłem. I mówię, siema, ja mam taką prośbę nietypowo, zawiózłbyś mnie dosłownie kilometr stąd? Ja bym ci zapłacił, bo... I mu mówię, kurwa, że ziomek do mnie z nożem podszedł i nie chce wracać tędy. I on mówi, TAKEFun? I okazało się, że to widz. I sobie